Nawrockiemu zdarza się rymować. I to jak?
Polski rolnik, polskie pole, polski chleb na polskim stole. Śpiewacie pierwsza tura, za moment ktoś krzyczy pierwsza tura bez bonżura, a jak jest wieczór, to drodzy Państwo wiemy, że to nie jest człowiek, który ciężko pracuje, mój główny kontrkandydat, to ja wtedy zawsze jak jest wieczór mówię bonżur śpi, drodzy Państwo.
Ale Karol Nawrocki jest nie tylko poetą, ale przede wszystkim pisarzem. Pisarzem, który przez 8 lat ukrywał się pod nazwiskiem Tadeusz Batyr. Nie tylko ukrywał, ale również samego siebie w mediach wychwalał.
Naszym gościem jest Tadeusz Batyr. Niestety nie możemy ujawnić twarzy naszego rozmówcy. W swojej książce powołuje się pan na prace badawcze historyka doktora Karola Nawrockiego.
Tak, to właściwie historyk, który zainspirował mnie do mojej pracy. Pierwszy, który zajmował się zagadnieniami przestępczości zorganizowanej w PRL.
Dzisiaj tłumaczy to tak.
Pseudonimy literackie nie są niczym nowym w polskiej publicystyce i w polskiej literaturze, a także w polskiej nauce. Jestem naukowcem, byłem naukowcem, byłem pierwszym historykiem, który badał przestępczość zorganizowaną w czasach Polski komunistycznej, więc jest to rzecz naturalna. To była konwencja, w której Tadeusz Batyr, a więc pseudonim literacki, może odwołać się tylko do jednego źródła, bo był jeden naukowiec. Jak Państwo wiecie, ze względów zawodowych zmieniałem wówczas pracę. Nie chciałem angażować Muzeum II Wojny Światowej w te badania, które prowadziłem w Instytucie Pamięci Narodowej na temat przestępczości zorganizowanej i myślę, że jeśli chcielibyście Państwo poznać istotę, owoce tych badań, odwagę badawczą i zagłębić się w to, co przygotowałem jako naukowiec, jako publicysta pod literackim pseudonimem, to zobaczylibyście Państwo po raz kolejny, że jestem osobą i zdeterminowaną, i osobą pracowitą, i odważną w realizacji swoich zadań.